Dobry wieczór. Dzisiaj pragnę podzielić się z Tobą kolejnym słowem. Jest to słowo, które Pan Bóg skierował do Józefa. Józefie, nie bój się. Święty Józef to niezwykły patron i pragnę teraz zacytować słowa świętego Józefa z Ewangelii. Posłuchaj. No właśnie. Nie mamy ani jednego słowa, które zapisałby autor natchniony w Ewangeliach. Może dlatego, że święty Józef nie był mężczyzną, który rzucał słowa na wiatr. Nawet jeżeli miał wewnętrzne rozterki, nawet jeżeli tajemnica wcielenia go w pewien sposób tak po ludzku przygniotła, on zawsze rozmawiał o tym z Bogiem, ale pokornie milczał i robił to, co należało. Zobacz, może i ty zbyt dużo gadasz. Nawet teraz przed snem w głębi siebie wysyłasz miliony słów. A może warto, tak jak Józef, po prostu milczeć i zaufać, że z Bogiem nawet największy lęk może być otulony nadzieją. Dobrej nocy.